Wielkimi krokami zbliża się finałowy koncert Szkolnej Bitwy na Głosy w ramach projektu Kontra Takt. Trzy szkoły rywalizować będą o miano tej najlepiej uzdolnionej wokalnie. Dziś prezentujemy materiał z próby w Zespole Szkół Plastycznych w Tarnowie. Poza kwestią muzyczną nie zabrakło oczywiście plastycznych kreacji.
Nawet boję się tam popatrzeć. Poznałem te osoby, nie wiem, jeżeli namalują to, co im w duszy gra, to naprawdę, no to będzie na pewno piękny tatuaż. Na razie na jednej, natomiast na koncert osiemnastego planuję już się bardziej oddać i dać drugą rękę.
I can get these memories out of my mind. Some kind of madness.
Nawet jeżeli jest to praca bardzo twórcza, bardzo mm, taka rozwijająca i robimy wszyscy to, co lubimy, to jednak przychodzi zawsze ten moment, że czujemy się, kurczę, jak w pracy, nie? Że jeszcze to nie zrobione, to nie zrobione, to nie zrobione, zostało nam tyle zajęć i wtedy już kończy się to takie, ale super, przyszliśmy pośpiewać, no, <laughs> ej, nie, siadamy, notujemy i kurde, słuchajcie, tego jeszcze mamy, to mamy niezrobione, to mamy niezrobione, dobra. Ogólnie jak się na coś patrzy na scenie, że jak ktoś śpiewa albo czy na aktorów, to, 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 to tak wygląda, że, że to jest tak w kilka dni, a naprawdę to zawsze ciężka robota.
I, I can't get these memories out of my mind. Some kind of madness.
Mieliśmy pewne obawy, bo to dość ciężkie utwory, ale są generalnie ciekawe i na, od początku nam się spodobały. Znaczy, jasne, były obawy właśnie, że nie damy rady, ale myślę, że daliśmy, że jesteśmy na wysokości zadania i, i udało nam się to ogarnąć.
Najwięcej pracy i najwięcej problemu, wydaje mi się osobiście, yy, zajęło nam, żeby siebie wszystkich okiełznać, swoje osobowości, yy, swoje własne emocje, bo, bo każdy z nas ma w, ma w sobie ich bardzo dużo. Yy, a tutaj artyści mają jeszcze, mam wrażenie, jednak myślą o sobie, grzebią w sobie gdzieś tam w głowie, prawda, w emocjach. Więc jeżeli każda emocja chce dojść do głosów w dziewięcioosobowym tak naprawdę składzie, to tak się nad tym nie zapanuje, to mogą wyjść nie, <laughs> nie, niezłe emojazdy.
Mimo że śpiewam w chórze i śpiewam w grupie, to pr- praca w grupie tutaj jest zupełnie inna i bardziej rozwijająca, można powiedzieć, i, bo nie patrzy się na wszystkich y, równo, tylko do każdego się podchodzi y, w pewien indywidualny sposób i dzięki temu jest nam y, łatwiej też pracować nad sobą, bo mimo wszystko to jest jakaś praca.
I tried so hard to let you go, But some kind of madness.
Finałowy koncert odbędzie się osiemnastego kwietnia w Teatrze Solskiego w Tarnowie.